Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dwa moda, który się nazywa Wireless Redstone i pozwala na to, żeby przesyłać sygnał redstone'owy jakby bezprzewodowo, bez redstone'a, bez tej ścieżki redstone'owej. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według sześciu kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Wireless Redstone pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na stronę sobie zjeżdżamy, tutaj mamy obrazek, jak to mniej więcej wy-, ma wyglądać. I tu od razu jest download i to download będzie znaleziony tutaj. Jak klikniemy tutaj, to przeniesiemy się na taką stronę i z kolei tutaj zjeżdżając w dół musimy pobrać tak Slime Void Library. Tu na to klikamy. A, tu jest, widzicie, na jeden siedem dwa, jakby ktoś chciał wcześniejsze, to tutaj są. jeden siedem dwa. Musimy pobrać to Slime Void Library. Tu klikamy na download i potem zjeżdżamy i szukamy Wireless Redstone i klikamy tutaj i stąd pobieramy. To są właśnie te dwa mod-, te dwa pliki, które musimy pobrać. Ten pierwszy Slime Void i ten drugi Wireless Redstone. Także te dwa właśnie pliki musimy pobrać stąd. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tych dwóch plików z modem potrzebne są minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dwa. Jeżeli nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dwa, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty sto osiemdziesiąt dziewięć. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera non-premium, to w filmiku Pomocne Tuty sto siedemdziesiąt sześć dowiecie się, skąd pobrać, jak zainstalować launcher non-premium, a potem wrócicie sobie do filmiku sto osiemdziesiątego dziewiątego i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dwa.
I w tym filmiku sto osiemdziesiątym dziewiątym ja instaluję Forge'a z końcówką dziewięćset sześćdziesiąt osiem, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną, bo już jest wersja rekomendowana. Wtedy, kiedy nagrywałam filmik, nie było wersji rekomendowanej. W tej chwili już jest i ma końcówkę, numer końcówki tysiąc dwadzieścia cztery i właśnie na taki Forge z końcówką tysiąc dwadzieścia cztery będę instalowała teraz Wireless Redstone. Ok, co musimy zrobić, żeby to zainstalować? Musimy wejść do foldera procent appdata procent przez roaming, znaleźć folder kropka minecraft, w którym mamy zainstalowanego, e, Forge'a na wersję jeden siedem dwa i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja, y, y, Wireless Redstone. Ok, jak mamy skopiowane, to możemy przystąpić do instalacji. Co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy te dwie rzeczy do folderu mods. Raz jest tutaj i dwa jest tutaj. Ok, zainstalowane, zamykamy, sprawdzamy, czy działa. Wchodzimy do Minecrafta i uruchamiamy. Chyba dwa uruchomiłam, ale zobaczymy. No i czekamy, aż się nam uruchomi. To chwilę potrwa. Ok, mam Forge'a tysiąc dwadzieścia cztery, tutaj również. Klikam play i czekamy, aż się zainstaluje. Yy, Boże, aż się otworzy. Jeszcze chwilkę sobie poczekamy. No, halo. Widzę czarność. Ok, już widzę jasność. Także jeszcze chwila. Ok, wchodzimy do mods i szukamy na literę W i na literę S coś tam było. O, tutaj jest ta biblioteka SlimeVoid i jest Wireless Redstone. Gotowe, wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy sobie w wybranym świecie. Co ten mod nam dodaje? On nam dodaje dwa itemy. Zaraz zobaczymy. Jakie? Dwa takie klocki. Wchodzimy w E i te klocki, one są gdzieś tutaj znienacka. Nie są na końcu, tak jak zwykle. O, tutaj to są dwa klocki. Wireless Receiver i Transmitter. Weźmy sobie, teraz który jest który, nigdy nie wiem. Co nam jeszcze będzie potrzebne? Aha, jeszcze zobaczmy sobie. Trzymam nad tym strzałkę, klikam R i tak się to y, buduje. I to jest receiver.
Yy, tak to się buduje, że są sztabki żelaza, trochę czerwonego proszku i dźwignia. Także nie jest to jakieś super drogie, a ten drugi transmitter tak samo, tylko <clears throat> zamiast sorry, zamiast dźwigni jest czerwona pochodnia. Ok, co nam będzie potrzebne jeszcze? Będzie nam potrzebna dźwignia albo czerwona pochodnia też może być. Pochodnia. E, I co jeszcze? Ale jakaś lampa, żeby nam pokazywało. Lampa. Ok. Myślę, że to nam wystarczy. No i co teraz robimy? Teraz sobie stawiamy jeden z tych klocków tutaj na przykład. To jest receiver, czyli to coś, co rozsiewa wokół siebie yy, yy, energię, dajmy na to. A to jest, albo to jest. Kurczę, nie, to jest to, co zbiera do siebie energię, a to jest to, co rozsiewa. Tak. I tutaj jak się kliknie na to prawym przyciskiem myszy, to można sobie wybrać jakiś numer. Bo musimy połączyć je ze sobą tym samym numerem, czyli na przykład tysiąc. I ten też zrobimy na tysiąc. tysiąc. I tutaj ma napisane, widzicie, tu tysiąc i tutaj tysiąc. Ok, jeszcze sobie jednego zakopiemy na przykład tutaj. Ale co? Transmitera czy... Boże, co to jest to tamto? To jest receiver, czyli to, co przyjmuje chyba. Czyli my też musimy to, co przyjmuje, czyli to. Dobra, ten będzie jeden. Ok. Tutaj jest zakopany i też mu damy tysiąc. Teraz postawimy na to lampę. Lampa, lampa, lampa. Lampa. Ej. Ok, przy, przy, przytrzymałam shift i postawiłam lampę. A tutaj postawimy sobie lampę tutaj. Aha, czerwony proszek jeszcze by nam się przydał. E, proszek, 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 jest proszek. Czerwony proszek. O tak sobie zrobimy to. I cóż, i to otrzymuje sygnał, tamto otrzymuje sygnał, a to rozsiewa sygnał. Czyli, że jeżeli klikniemy na, tu, na tym tutaj, damy temu dźwignię i przełączymy dźwignię, to proszę bardzo, tamto się zapaliło, a to nie. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe dlaczegoż. A bo tutaj jakoś tak się nie... Wyłączmy na razie. Widocznie to musi iść w prostej linii. No właśnie, bo to nie, nie...
Nie, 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 wiecie co nie, nie, nie. Nie wiecie co nie, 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 ale mam nadzieję, że... Dobra, tutaj postawmy to. Tu postawmy to i tu postawmy tęże lampę. O, i teraz powinno być wszystko ok. Widocznie to musi być w prostej linii od tegoż. Tam jest lampa i tam jest lampa. O, teraz się obydwie zapaliły, ponieważ on wydaje sygnał o częstotliwości, można to tak nazwać, tysiąc, a tamte przyjmują o częstotliwości tysiąc. Jeżeli tutaj by zmienić teraz na tysiąc dziesięć, to tamto zgasło, a tutaj na przykład sobie postawimy receiver tysiąc dziesięć i lampę i tutaj nazwiemy tysiąc dziesięć i proszę, już się od razu świeci, bo to już rozsiewa na tysiąc dziesięć, a tamte się nie świecą. A jak z kolei znowu wrócimy na tysiąc, to tamte się świecą. Wyłączymy, nic się nie świeci. Postawimy sobie drugi. Drugi tutaj, temu damy tysiąc dziesięć i damy mu też dźwignię. A, nie musi być dźwignia, może być na przykład też mm, proszek. Proszek i na końcu czerwona latarenka i proszę bardzo, tysiąc dziesięć świeci, tysiąc świeci, czyli jak widzicie mod działa i jest całkiem sympatyczny, można sobie oświetlić cały dom za jednym kliknięciem na przykład yy, dźwigni, także jest w sumie całkiem fajny i może można, jak widać, schować ten klocek gdzieś tam w głębi, yy, a ten go tylko dotyka. Może być obok, może być yy, dołączony do niego sygnał, yy, znaczy ścieżka, że tak powiem, redstone'owa, także jakoś to sobie można zawsze w domu, czy tam gdzieś tam poukładać. Oczywiście nie musi to dotyczyć tylko lamp, może być cały system skomplikowanych różnych różności. Zatem, jak widzicie, mod działa, ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oczywiście oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka pl, wchodźcie na nowego bloga, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z Wami czerwoną pochodnią. Pa, pa, pa!
L L L L L L L.